Dzień dobry, mamy dziewiątą dwadzieścia pięć dnia dziewiętnastego listopada, czyli mniej niż dobę przed Nowiem. No nie wiem jak wy, ale drodzy Państwo w sensie, ale to tak przed Nowiem to się marnie śpi, to takie podsypianie jest raczej niż... Ale sny są fajne. Jakieś takie fantastyczne w ogóle. Takie, tak jakby oparte na pewnych fragmentach przeszłości, ale zupełnie inne, abstrakcyjne, tak jakby coś, jakieś doświadczenie sprzed lat było jakąś małą bazą, a tu w tym śnie się rozwija w zupełnie inny sposób. Ostatnio miałem taki sen wczoraj, że nad, nad jakimś takim patio mieszkalnym, takim dużym salonem z kuchnią, z, z taką oddzieloną sypialnią, ale naprawdę duże to było, no ze sto metrów, między jakimiś takimi dwoma ścianami, ale otwarte niebo. No ja tak w tym śnie, wiesz, no zaraz, zaraz, ale jak zacznie deszcz padać, no to wszystko będzie mokre. Kałuże, meble mokre, no coś trzeba tu wymyśleć. I Bob budowniczy. I w tym śnie budowałem konstrukcję opartą na tych dwóch ścianach, legary. No i potem zacząłem kombinować, czy ten dach ma być tak. No tu dwie ściany są. Przepraszam, ale no sny są niesamowite. Czy ten dach ma być tak? No ale tak myślę zaraz, no przecież jak tak zrobisz, to po ścianie ci będzie spływać. To wyjdzie na jedno. I ściana będzie mokra. I spłynie wszystko do środka. No to trzeba dać tak legary i zbudować jakąś taką konstrukcję jętkową, żeby ten dach tak był, żeby leciał przed to patio i do ogrodu, a nie po ścianach. No i w pewnym momencie zacząłem się wybudzać. <laughs> Jaja. Zacząłem się wybudzać, wracać do rzeczywistości. Zaraz, zaraz. No ale przecież ja mieszkam w kawalerce, która ma sufit i potężny dach nad sobą. <laughs> Takie jaja. Ale mniejsza o to. Tam parę fajnych wglądów miałem, zaraz opowiem. Znaczy fajnych, no takich dobrych metafor. Odpowiadam, żebym nie zapomniał, na pytanie pewnej pani pod ostatnim materiałem, czy przedostatnim. Samotność jest straszna, jak to było? I nie daje szczęścia. O, cytuję. Samotność jest straszna i nie daje szczęścia. No, podziwiam pani stanowczość i taką Zasadniczość zależy komu. Zależy dla kogo jest straszna. Zależy komu nie daje szczęścia. No dajmy na to taki mnich, pustelnik, nie wiem, filozof. No to jemu daje szczęście, bo samotność i wcale dla niego nie jest straszna, bo on potrzebuje samotności do swojej pracy, dociekań, rozważań, też koncentracji, medytacji powiedzmy. I towarzystwo ludzi, którzy w większości żyją płonną nadzieją, że kiedyś będzie lepiej. No jest marnie, ale będzie lepiej, będzie lepiej, będzie lepiej. I się rzucają w wir różnych aktywności, znajomości, mając nadzieję, że z zewnątrz dostaną coś, co im sprawi, że będzie lepiej. Nie, nie rozumiejąc, że to, co mają, to jest odzwierciedlenie tego chaosu, który mają w sobie. Znam takich ludzi. A co wieczór spędzają przed telewizorem i oglądają głupie seriale. No głupie, bo z przemocą, seksem, no to głupie jest. Ale się dobrze sprzedaje. Kryminały, no tak fantazy, sensacje, no wszystko wymyślone. I, a z kolei są ludzie, dla których, bo to zależy od natury człowieka, ja zaraz rozwinę to, którzy no powiedzmy są ekstrawertykiem, duszą towarzystwa. No są tacy ludzie, bardzo towarzyscy, głośni. No to dla nich samotność to jest pustka. No, on, on bierze za telefon i wyzwania po ludziach, bo pustkę czuje. Lub, przepraszam, nie chcę nikogo obrazić, ale mówię na bazie mojego doświadczenia. Są panie, które na przykład żyją z naciągania ludzi, facetów. Mówię o swoim doświadczeniu. No to dla nich samotność jest okropna i nie daje szczęścia, no bo w samotności to kogo ona naciągnie? Lub panie o naturze lub zawodzie, pań do towarzystwa. No to dla nich samotność no w ogóle jest okropna i nie daje szczęścia, no bo nawet nic nie zarobi. Przepraszam, możecie to zakwestionować, mówię o swoich doświadczeniach. I teraz w tych przednowiowych malignach budzisz się, przysypiasz, budzisz się, przysypiasz, taka piękna metafora mi przyszła. Skąd ona się wzięła? No wiesz, w snach odreagowuje rzeczywistość. A ostatnie tygodnie miałem sporo telefonów no, od klientek, byłych klientek, klientów, byłych znajomych, kolegów ze studiów, czy tam z liceum, takie.
No towarzyskie. I tak się złożyło, że pół na pół tych ludzi to byli generatorzy, bo ja ich rozpoznaję, wiesz, jak wilk nosem po prostu, po zachowaniu. A połowa projektorzy z małą domieszką manifestorów, bo manifestorów jest bardzo mało, siedem procent. I wiesz, no ja też się uczę, kiedyś ja tego nie rozumiałem, ale z, zupełnie inaczej się rozmawia z projektorem, jest flow, to płynie, jest wymiana. Lub z wrażliwym generatorem. Są też tacy, to są jednostki, ale jest wymiana. On coś mówi, we mnie się coś rodzi, czy ona. No i wypowiadam to, żeby się nie kleszczyć tym. On, on słyszy to, reaguje, mówi swoje. To jest konwersacja, kulturalna wymiana. Natomiast z generatorem takim stricte, straight, nie ma żadnej rozmowy. To jest jeden wielki trajkot. Przez godzinę dzwoni, przez godzinę będzie opowiadał pół swojego życia, w ogóle nie zastanawiając się, czy ja mam czas na to, nawet nie spyta. Po prostu dzwoni, cześć, wiesz co, tu byłem chory, coś tego, tu śmo, tu firma mi padła, założyłem drugą, godzina. W ogóle jego, on jest tak gruboskórny i ma tak potężny generator, tak gna do przodu, że zajmuje mi godzinę mojego czasu i, i nawet mu przez myśl nie przyjdzie, czy mnie to w ogóle interesuje, jego historia zawodowa lub historia choroby. No ale on musi to wygadać. I teraz na bazie tych doświadczeń, bo ja zobaczyłem, bo to jakoś sporo tych telefonów było, zobaczyłem potężną różnicę. Jak się inaczej gada z projektorami, a generatorami, jak ja się potem czuję, co we mnie zostaje. No jeżeli generator trajkocze przez godzinę o swoich historiach, ja próbuję się wciąć, no bo też mam swoje, chcę się odnieść. On w ogóle nie chce słuchać. Czyli to, co we mnie powstaje przy jego różnego typu doświadczeniach, też mam doświadczenia, mógłbym się odnieść jakoś, żeby jakaś wymiana była. Nie ma mowy. I to we mnie zostaje. Taki pakiet, taki nie, niedomknięty gestalt, pakiet energetyczny. No bo on swoje, bo jego nie, nie, w ogóle nie interesuje. A po czym z uprzejmości po godzinie spyta, co u ciebie. No ja zaczynam mówić, on mi przerywa i dalej swoje mówi. Jego to w ogóle nie interesuje, co on mówi.
I, i miałem taki, na bazie tych przeżyć, tych potężnej różnicy w sposobie konwersacji, w sposobie rozmowy, to też jest część odpowiedzi na pani pytanie, że samotność jest okropna, nie daje szczęścia. Zależy komu. Taka obraz mi się otworzył w nocy. Sawanna, wyobraźcie sobie, sawanna afrykańska i żyją sobie roślinożerne, pokojowe w zasadzie, yy, żyrafy, takie dosyć szczupłe, no tak, takie kruche na pierwszy rzut oka, wysokie, szczupłe, długie szyje i nos, nosorożce, które też żywią się roślinnością. Potężne, nie wiem, dwutonowe kolosy z kuloodporną skórą. Różnica jest taka. Yy, żyrafa roślinożerna trzyma głowę wysoko w koronach drzew i sobie wyjada listki, gdzie nie ma żadnej konkurencji. I sobie spokojnie skubie, se żyje. Nosorożec z nosem przy ziemi zjada listki czy tam jakieś ziółka, które rosną na ziemi. I teraz zobaczcie metaforę. Nosorożec to jest generator. Czołg, biologiczny czołg. Kuloodporna skóra, dwie tony wagi. Jak coś go spłoszy, to on goni. No bo nie jest drapieżnikiem, jest roślinożercą. Z pewnymi cechami drapieżnika. No, potrafi się obronić. No żyrafa nie bardzo, żyrafa musi uciekać. No ale ma długie nogi, to szybko, dobrze jej to idzie. I teraz zobaczcie, jaka jest różnica. Jeszcze, jeszcze o tych generatorach. No i one żyją obok siebie, nie wadzą sobie. I może się zdarzyć, że nosorożec wyje, wy, wy, wyjedząc tutaj ten fragment tych roślin, skieruje się w stronę innej kępy roślin. I niechcący trąci nogę żyrafy, która akurat stoi koło niego, bo to te kępy raczej rosną pod drzewami, nie, bo jest cień. No bo to jest sawanna, pustynia w zasadzie. No i trąci ją w tą nogę, no bo on jest, nie patrzy, nie? No ona się może przewrócić. No i tak to jest właśnie metafora mm, życia projektorów, czyli tu przedstawia go smukła mm, żyrafa i gruboskórego, gruboskórnego czołgu, czyli nosorożca.
I teraz jeszcze jedna sprawa. Z czego wynika fragment odpowiedzi na to pytanie i też to, co ja przeżyłem ostatnie tygodnie w, po rozmowach z różnymi ludźmi o różnych typach energetycznych. Że po rozmowie z projektorem jestem czysty i mogę robić swoje, zero myśli. A po, wiesz, wysłuchiwaniu yy, godzinnej tyrady, nie wiadomo o czym, co mnie w ogóle nie interesuje, gdyby mnie interesowało, to ja bym do niego dzwonił, go pytał, co u ciebie. Nie widzieliśmy się osiemnaście lat? No jest okej, <laughs> ja się mam dobrze. On po prostu musiał się wygadać. No taki jest żywot nosorożca. No jak goni, to stratuje wszystko. I nic go nie interesuje. Tu żyrafę przewrócił, potrącił ją barkiem o kolano, ona się przewróciła, jego to w ogóle. I po takiej rozmowie to ja, ja mam problem, muszę uporządkować uczucia i myśli, no bo wiesz, jak w trakcie rozmowy powstaje ci jakiś gestalt, jakiś obraz, z którym się chcesz podzielić, bo do takich rozmów jestem przyzwyczajony. A tam jest ściana. To jest swoje. Co u ciebie? No u mnie to to. Ale wiesz, u mnie to to. I w ogóle nie interesuje. I teraz <clears throat> zobaczcie różnicę horyzontów. To nie jest tak, że ja mam coś do generatorów, ale ich unikam, bo oni są trudni w kontakcie. No, nosorożce, no, stratuje cię i nawet nie zauważy. Czy przywróci, nawet nie zauważy. Yy, żyrafa, no ona ma parę metrów, to w sumie nogi plus szyja. Te drzewa są wysokie. Jakie, jakie ono ma horyzont? Obserwacji otoczenia, chociażby zobaczenia stad hien, czy szakali, czy lwów. No bo ona jest łupem. Nosorożec nie. Nosorożca nic nie ruszy. Skubie sobie listki i widzi dużo szerszy horyzont, czyli ma dużo więcej bodźców, rozeznanie w terenie, niż taki nosorożec, który skubie jakieś liście z tym rogiem i w zasadzie grzebie się w ziemi. I to jest ta różnica. I z tego też wynikają zupełnie inna jakość konwersacji z generatorem, którego nic nie interesuje. On ma swój silnik i on ma robić albo gadać. A ty masz słuchać. A projektorem, czyli żyrafą. To zupełnie inne przystosowanie. I to też jest trzecia czy czwarty fragment odpowiedzi na pani stwierdzenie w zasadzie. To nie było pytanie, stwierdzenie, że samotność jest okropna i nie daje szczęścia. Zależy komu. Pozdrawiam.
Są różne typy energetyczne, różne, różne zawody, różne cele w życiu. Dla malarza, artysty, malarza na pewno samotność jest bezcenna, bo on może te swoje wizje przełożyć na obraz, czy dla pisarza, czy dla muzyka. Bo on musi się skoncentrować, ten dźwięk musi wybrzmieć, ten obraz musi wybrzmieć, to jest artystą. A tu przyjdą koledzy z browarem i, i balanga. No to co on napisze? Co on namaluje w takim environment? To jest wszystko zmienne, względne. Więc no, to trudno tak twierdzić jednoznacznie. Jednym pasuje to, innym pasuje to. Jedni się w tym spełniają, są szczęśliwi, a czym innym się spełniają, są szczęśliwi. Zależy od natury. Pozdrawiam. Życzę miłego Nowiu. Bardzo ciekawego.